Me from evil.
W Ewangelii Mateusza 6 jest napisane: uratuj mnie od zła.
Galatians 1 says, deliver me from this present evil world.
W liście do Galatów 1 jest napisane: uratuj mnie z tego obecnego systemu światowego.
1 John says, we are kept safe from the evil one.
W pierwszym liście Jana jest napisane, że jesteśmy chronieni przed złym.
Then Jesus asked in John 17:17,
I wtedy, a także Jezus w Ewangelii Jana 17:17 prosi:
sanctify them through the truth,
uświęć ich przez prawdę i Twoje słowo jest prawdą.
and thy word is truth. The word sanctify means to separate or cast us out of.
Słowo uświęcić oznacza oddzielić lub wyrzucić.
From this prayer, we have been cut off from the world's failing economic system.
I przez Jego słowo zostaliśmy odcięci od tego upadającego systemu ekonomicznego na świecie.
We no longer have to worry about what the world worries about.
Już nie musimy się przejmować tym samym, o co świat się troszczy.
Worry is not of God.
Przejmowanie się, troska nie pochodzi od Boga.
It blocks the blessings of God.
Ona blokuje błogosławieństwo Boże.
That's why the devil wants you to worry about everything.
To jest właśnie powód, dla którego diabeł chce, żebyście się troszczyli o wszystko.
That's why when you wake up in the morning, he tells you something negative about yourself.
To jest właśnie dlatego, kiedy budzisz się rano, to on mówi ci coś negatywnego o tobie.
Because if you can start every day and live every day in hope and joy,
Ponieważ jeśli możesz zacząć każdy dzień i żyć każdego dnia w nadziei i w radości,
the grace of God will overwhelm you.
wtedy łaska Boża będzie się przelewać nad tobą.
See, the law of the Spirit of life of Jesus Christ
Widzicie, prawo ducha Jezusa Chrystusa
has set us free from the law of sin and death.
uwolniło nas od prawa grzechu i śmierci.
We are no longer subject to death and the world.
My nie jesteśmy już poddani śmierci ani światowi.
We are to thrive and to flourish in our lives.
My powinniśmy kwitnąć i żyć w obfitości w naszym życiu.
Despite whatever's happening around us, we still are supposed to thrive.
Bez względu na to, co dzieje się wokół nas, my ciągle powinniśmy żyć obficie.
We have a wall of redemption around us.
My mamy mur odkupienia wokół nas.
The Old Testament is a shadow or a type of the New Testament.
Stary Testament to jest cień lub typ Nowego Testamentu.
In Exodus, we find an example of how we're supposed to live today.
I w Księdze Eksodus, w Księdze Wyjścia znajdujemy przykład tego, jak powinniśmy żyć dzisiaj.
God told Moses, go to Pharaoh and say, let my people go.
Bóg powiedział do Mojżesza: idź do Faraona i powiedz mu, niech mój lud wyjdzie.
And if Pharaoh refuses, there's going to be serious consequences.
A kiedy Faraon odmówi, to będą tego poważne konsekwencje.
We find that description in Exodus 8.
Znajdujemy ten opis w drugiej Księdze Mojżeszowej 8.
If you will not let my people go,
Jeśli nie pozwolisz mojemu ludowi wyjść,
you're going to get swarms of flies.
będziesz miał chmary much,
You're going to get all kinds of things going wrong with you.
Będziesz miał wszystkiego rodzaju złe rzeczy, będą się przytrafią się tobie, ale w ziemi Goszen, gdzie mieszka mój lud, nic nie będą mieć z tych rzeczy.
But in the land of Goshen, where my people dwell, we're not going to have any of this. You're going to have all these terrible things happen.
Wy będziecie mieć te wszystkie złe rzeczy, straszne rzeczy, które będą się wam działy,
My God's going to take care of me and my people.
ale mój Bóg zatroszczy się o mnie i o mój lud.
So I'm warning you, Pharaoh, you're going to get in trouble.
Więc ja ostrzegam ciebie, faraonie, ty będziesz miał kłopoty.
And I'm telling you, us good people, we're going to get everything good.
Ale mówię ci, z nami będzie wszystko dobrze.
In verse 23, it says this.
W wersecie 23 jest napisane.
I will put a division between my people and your people.
Ja złożę taki rozdział pomiędzy moim ludem a twoim ludem.
This word division in Hebrew is the same as redemption.
To słowo podzielenie czy rozdział w języku hebrajskim jest takie samo jak słowo odkupienie.
God is actually putting a wall of redemption between the world and his people.
Bóg stawia mur odkupienia pomiędzy światem a swoim ludem.
The Egyptians and the people of God.
Egipcjanami i ludem Bożym.
As a result, all the plagues that came against Egypt did not come against the children of Goshen.
Jako rezultat wszystkie te rzeczy, które przyszły przeciwko ziemi egipskiej, nie spadły na ziemię Goszen.
Their cattle didn't die.
Ich bydło nie umarło.
The hailstones didn't fall there.
Grad tam nie padał.
And when all of Egypt was in darkness, Goshen still had light.
A kiedy cały Egipt był pokryty ciemnością, wtedy światło było w ziemi Goszen.
Can you imagine that?
Czy możesz sobie to wyobrazić?
This one little place, darkness all around, hundreds of miles of darkness,
Tylko to jedno małe miejsce, ciemność wszędzie naokoło, setki mil ciemności, a było światło w ziemi Goszen.
and there was light in Goshen. We live in Goshen if we want to.
My, jeśli chcemy, tylko żyjemy w ziemi Goszen.
We can believe and have Goshen in our lives.
Możemy wierzyć i mieć ziemię Goszen w naszym życiu.
God wants to provide the same for us as he did the children of Israel.
Bóg chce zaopatrzyć nas w taki sam sposób, jak zrobił to dla dzieci Izraela.
How does that apply to us today?
Jak stosują się te rzeczy do nas dzisiaj?
I want you to read Galatians 3, 13 and 14.
Teraz przeczytajmy z listu do Galatów, rozdział 3, werset 13 i 14.
Christ has redeemed us from the curse.
Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem, gdyż napisano, przeklęty każdy, który zawisł na drzewie, aby błogosławieństwo Abrahamowe przeszło na pogan w Jezusie Chrystusie, my zaś, abyśmy obiecanego ducha otrzymali przez wiarę.
We have been redeemed, separated, cut away from
My zostaliśmy odkupieni, oddzieleni, odcięci od
the curse of fear, the curse of sickness, the curse of lack or debt.
przekleństwa strachu, przekleństwa śmierci, przekleństwa długu, przekleństwa braku.
Jesus paid the price for us.
Jezus zapłacił cenę za nas.
And we need to live above whatever is happening in the world system.
I my powinniśmy żyć ponad tym, cokolwiek się dzieje w systemie światowym.
Because of him, we can have peace, love, and joy.
Z Jego powodu my możemy mieć pokój, miłość i radość.
Because of him, we are separated from all the evil of the world.
Z Jego powodu jesteśmy oddzieleni od całego zła, które jest na świecie.
Because of him, we're not subject to the times.
Z Jego powodu nie jesteśmy poddani czasom.
Jeremiah 17.
W Księdze Jeremiasza 17.
I'm paraphrasing here.
Ja tutaj parafrazuję.
Cursed are those who put their trust in more humanity. In more human humanity.
Przeklęci niech będą ci, którzy umieszczają swoją ufność tylko w ludzkości, w ludziach.
But blessed are those who trust in the Lord
Ale niech będą błogosławieni ci, którzy ufają Panu
and have made the Lord their hope and confidence.
i którzy uczynili Pana swoją nadzieją i swoją pewnością.
They never stop producing fruit.
Nigdy nie przestają produkować owocu.
You can tell when you're in the will of God.
Możesz powiedzieć, stwierdzić, kiedy jesteś w Bożej woli.
There's fruit in your life.
Wtedy jest owoc w twoim życiu.
You're affecting your wife and your children.
Ty wpływasz na swoją żonę, na swoje dzieci.
You're affecting your neighbors.
I wpływasz na swoich sąsiadów.
You're affecting your church.
Wpływasz na swój kościół.
You're bringing light from the land of Goshen to the Egyptians.
Przynosisz światło z ziemi Goszen do Egipcjan.
They see that. They experience your grace, your blessings.
Oni widzą i doświadczają Twojej łaski, Twojego błogosławieństwa.
God says you can thrive in perilous times.
Bóg mówi, że możesz żyć obficie w czasach niespokojnych.
Instead of shrinking in fear,
Zamiast tego, żeby się wycofywać w strachu,
He wants us to boldly use our authority against the enemy.
On chce, żebyśmy odważnie używali naszego autorytetu przeciwko nieprzyjacielowi.
The enemy is going to tell you, you can never succeed.
Nieprzyjaciel będzie ci mówił, ty nigdy nie odniesiesz sukcesu, nie masz wystarczająco dużo edukacji.
You don't have enough education. You're not tall enough.
Nie jesteś wystarczająco wysoki.
He's very tall.
On jest bardzo wysoki.
He'll tell us these things about ourselves.
On będzie nam mówił te rzeczy o nas.
And we can either listen to the devil
I my możemy albo słuchać diabła, albo wierzyć temu, co mówi Słowo Boże.
or believe what the Word of God says. That's why we're encouraged, please read the Word of God.
To dlatego właśnie my zachęcamy, proszę, czytajcie Słowo Boże.
Read the Bible.
Czytajcie Biblię.
They're love letters written to you by the Father.
To są listy miłości napisane do ciebie przez Ojca.
Wash us in the Word, it says.
Jest napisane, obmyj nas w Słowie.
It cleanses us from the filth of this world.
Oczyść nas od brudu tego świata.
It brings us a deeper understanding of how God wants to take care of us.
I przynieś nam głębsze zrozumienie od tego, jak Bóg się chce o nas zatroszczyć.
Because He knows that fear is easily attached to us.
Ponieważ On wie, że bardzo łatwo strachowi się do nas przyczepić.
And the only way to break that fear is truth of the Word of God.
A jedynym sposobem, żeby przełamać ten strach, to jest prawda Słowa Bożego.
He wants us to reach out to the least and the lost around us,
On chce, żebyśmy my wychodzili do tych najmniejszych i do tych zagubionych, którzy są wokół nas.
blessing them as He has blessed us.
Żeby nas Żeby ich błogosławić w taki sposób, jak On nas błogosławi.
We don't have enough blessed Christians around.
My nie mamy wystarczająco wielu błogosławionych chrześcijan wokół nas.
We don't want to just be Christians.
My nie tylko chcemy być chrześcijanami, bo chcemy być błogosławionymi chrześcijanami.
We want to be blessed Christians so that we can bring others into the church.
A żebyśmy mogli przyciągać innych do Kościoła.
And it can be multiplied and multiplied over and over.
Żeby to mogło być mnożone i mnożone więcej i więcej.
We've been waiting 2,000 years to take the world for Jesus.
Czekaliśmy 2000 lat, żeby zdobyć świat dla Chrystusa.
And we think, oh, that's impossible.
I myślimy sobie, o, to niemożliwe.
How impossible is it?
I jak niemożliwe to jest?
There are a billion Catholics.
Jest miliard katolików.
There's 6 billion people.
Jest 6 miliardów ludzi.
If we could evangelize the Catholics, just the Catholics,
Jeśli tylko byśmy zdołali ewangelizować katolików,
every Catholic could evangelize 5 people,
każdy katolik mógłby zewangelizować 5 osób i jest świat oddany Jezusowi.
we give the world to Jesus. 5 people.
5 osób.
5 people.
5 osób.
Can you do that?
Czy możesz to zrobić?
It's simple.
To jest proste.
But we don't believe.
Ale my nie wierzymy.
That can't happen.
O, to nie może się zdarzyć.
The devil tells you, oh, it can't happen.
Diabeł będzie ci mówił, o, to nie może się zdarzyć.
You think Protestants could do that too? <laughs> Yeah, imagine we could have Protestants saving the world with us.
Wyobraźcie sobie, będziemy mieć protestantów, którzy będą ewangelizować świat z nami.
It wouldn't take any time at all if we just believe.
To nie zabierze żadnego czasu, jeśli tylko będziemy wierzyć.
He wants us to reach out to the world.
On chce, żebyśmy wychodzili do świata, zdobywali świat.
And in the lean times of the economy of the world,
I w tych chudych czasach ekonomii, które są na świecie,
he wants us to learn the secrets for experiencing supernatural abundance.
On chce, żebyśmy nauczyli się sekretów do tego, żeby doświadczać ponadnaturalną obfitość.
I believe we're coming into a time of great evangelization.
Ja wierzę, że przychodzą na nas czas wielkiej ewangelizacji.
When the world system starts crumbling,
Kiedy system świata będzie się kruszył,
that's when the church rises up in strength.
to jest wtedy, kiedy Kościół będzie powstawał w sile.
A little persecution is good for us all the time.
Troszkę prześladowania jest dla nas zawsze dobre.
But there's a key to surviving and thriving.
Ale jest klucz do tego, żeby przeżyć i do tego, żeby żyć obficie.
During the shaking that's going on in the whole world,
W tym czasie potrząsania, które teraz zachodzi na świecie,
our key is to maintain a relationship with the Lord
naszym kluczem jest zachowywać relację z Panem,
by spending some time with Him,
spędzając z Nim pewien czas.
obeying Him, loving Him,
Bycie Mu posłusznym, kochanie Go.
loving His people and loving the church.
Kochanie Jego ludu i Kościoła.
God has planned these days.
Bóg ma obfitość w tych dniach.
He doesn't want to have a bad economy for the world.
On nie chce, żeby była zła ekonomia na świecie.
He wants to bless the world, all the world.
On chce pobłogosławić świat. Cały świat.
But he knows there's coming a difficult time in the world.
Ale On wie, że nadchodzi trudny czas na świat.
You know, Jesus is never surprised.
Widzicie, Jezus nigdy nie jest zaskoczony.
God is not sitting on the throne wringing his hands saying, what's going to happen next?
Bóg nie siedzi na swoim tronie i nie tak rękami nie przebiera i myśląc, co się teraz stanie.
He gives us free will, so he doesn't control everything.
On daje nam wolną wolę, więc On nie kontroluje wszystkiego, ale On ma mimo to kontrolę nad wszystkim.
But he is in control of everything. And when hard times come,
I kiedy trudne czasy nadchodzą,
you say, this is my opportunity now.
On mówi, to jest moja okazja teraz.
I'm going to get these people now.
Ja teraz zdobędę tych ludzi.
I've been waiting for years for this to happen.
Przez lata czekałem na to, żeby to się stało.
Now here comes an opportunity to evangelize the world.
I teraz nadchodzi ta okazja, żeby zewangelizować cały świat.
But I need a few donkeys to carry the load.
Ale ja potrzebuję kilku osiołków, żeby mnie poprowadzili tam.
And he has chosen me,
I on mnie wybrał.
the biggest ass of all,
<laughs> Największego osiołka ze wszystkich.
to encourage you
Żeby was zachęcić,
to pick up your load
żebyście wzięli swój ciężar złota
of gold and carry it to the world.
i żebyście zabrali go do świata.
He wants to evangelize the world.
On chce zewangelizować świat.
And he really wants to use every one of you men.
I on naprawdę chce użyć każdego z was, mężczyźni.
Everyone, everyone.
Każdego, każdego.
No exceptions.
Bez wyjątków.
Even the real bad guys.
I nawet tych naprawdę złych.
I better stop.
<laughs> Ja lepiej skończę.
Let's stand up.
Powstańmy.
Father,
Ojcze,
we thank you for your wonderful